Kiedy patrzymy na Marię i jej osiągnięcia, na jej życie, no, musimy sobie zdać sprawę z tego, że była kobietą, co w tamtych czasach nie bardzo jej pomagało. To, że nie mogła studiować wówczas w Warszawie, czyli musiała wyjechać. Kiedy skończyła studia i wróciła do Polski, chciała rozpocząć pracę na przykład na Uniwersytecie Jagiellońskim, no nie przyjęto jej z tego powodu, że była kobietą. We Francji nie przyjęto jej na przykład do Francuskiej Akademii Nauk, medycy ją przyjęli. Nie wydaje mi się, żeby Maria odczuwała jakieś, że tak powiem, bariery, które się jej stawiało z tego powodu, że była kobietą, jeśli chodzi o czas wolnej Polski i w ogóle o jej relacje z Polską. Dlatego, że Polacy byli z niej dumni po prostu, z niej jako z niej. Wydaje mi się, że gdyby była mężczyzną, no, te początki byłyby łatwiejsze, to znaczy pewnie nie musiałaby wyjeżdżać i mogłaby pracować tutaj, co mogłoby oznaczać, że no nie mając tak dobrze wyposażonego laboratorium już później, bo oczywiście pierwsze laboratorium było prymitywne, byłoby jej znacznie trudniej. Maria Skłodowska była taką osobą, dla której płeć nie była istotna. Dlatego jak ktoś mnie czasem pyta w tej chwili, czy byłaby za parytetami, ja no nieśmiało odpowiadam, że wydaje mi się, że nie, dlatego że dla niej było ważne to, że co ktoś chce w życiu zrobić i jak próbuje to osiągnąć. Rzeczywiście wśród jej pracowników czy stypendystów w Instytucie Radowym w Paryżu było kilka kobiet, w tym na przykład Alicja Dorabialska, pani profesor, zresztą jedyna kobieta prezes Polskiego Towarzystwa Chemicznego w historii. Były także inne kobiety, natomiast nie było takiego wsparcia, że tak powiem, płci, że się zakłada fundację, że się specjalnie któreś kobiety wspiera, że pomaga im się tylko dlatego, że są kobietami i że z tego powodu jest im trudniej.